Jezus Chrystus zmartwychwstał. Alleluja! Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! Rozraduj się! Choć chciałbym dziś Cię poinformować, że ostatnie rozmyślanie będzie piętnastego maja, ostatnie świtanie, ale zapraszam Cię do Facebooka, do YouTube'a, tam nagrywam filmiki. Będą też rozmyślania Słowa Bożego, króciutkie, króciutkie filmiki. Zapraszam Cię, zachęcam do tego na kanale też YouTube. Niech Bóg Cię błogosławi. Świtanie łączyło nas przez ten czas odosobnienia. Niech teraz łączą nas wspólne rozmyślania, spotkania na YouTubie i Facebooku. Świtanie dnia dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego, wtorek. Cała Ewangelia to święty Jan, czternasty rozdział, wiersze od dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego a. Po aresztowaniu Jezusa powstanie trwoga uczniów na widok ukrzyżowania Jezusa oraz trudnego do zrozumienia zwrócenia się arcykapłanów i nauczycieli religijnych przeciwko Jezusowi. Lęk rodzący się w umyśle uczniów to obawa o ich własny los po opuszczeniu ich przez Jezusa. Pokój Jezusa pomniejsza i usuwa lęk oraz trwogę. Tego boją się uczniowie. Bycia bez Jezusa, życia bez Jezusa. Mają lęk, jak żyć bez Jezusa. Pokój Jezusa potwierdza wiarę uczniów w Niego, ich usprawiedliwienie i zbawienie. Pokój Jezusa to wieczny pokój z Bogiem, wieczne bezpieczeństwo w Bogu. Pokój Boga, <clears throat> pokój Syna odnosi się do zbawienia wiecznego oraz rozwoju, wzrostu wiary uczniów. Tego się obawiali, że to stracą. A jeśli masz pokój Boga, zobacz, co, co posiadasz. Zobacz, jakim pokojem Bóg cię teraz obdarza. A pokój świata to na przykład pokój rzymski oparty na sile armii lub spokój wynikający z bogactwa, pozycji społecznej. To pokój przeciwników Jezusa oparty na tradycji religijnej, a nie na Bogu. Świat to ludzie, którzy poddali się deprawacji i trwają we wrogości lub obojętności w stosunku do Boga. Szatan, władca tego świata, niczego nie może uczynić w stosunku do Jezusa, ale w stosunku do uczniów może. Ufność i trwanie w pokoju Bożym chroni ich przed mocą świata. Ufność i trwanie w pokoju. Śmierć Jezusa to nie zwycięstwo szatana nad nim, ale owoc miłości Syna do Ojca i posłuszeństwa Jemu.
Pierwszy urywek z Ewangelii według świętego Jana. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Jezusa czekają ciężkie dni. Aresztowanie, męka, śmierć. A On mówi o pokoju. Tak samo ciężkie dni czekają uczniów, a On mówi o pokoju. Ogarnia cię strach z cierpienia, trudnych sytuacji, rozmów, decyzji. Robi się zamieszanie w uczuciach, myślach i nie wiesz, co masz ze swoim życiem robić. Nie ma cierpliwości czekać na cuda. Czas napięcia trwa. Przychodzi ból. Nadchodzi cierpienie z posłuszeństwa, z przyszłości. Jezus zostawia ci pokój. Nawet w takim czasie. Pokój w zaufaniu, że muszą się pewne rzeczy trudne stać, byś żył w wolności, byś doświadczył piękna zjednoczenia z Jezusem. Niech to będzie cokolwiek. Zostaw Mu to. Przyjmij Jego pokój. On ci go daje. To przeżywam też ja dziś, konkretnie we wtorek. Ucz się trwać w trudnościach ze spokojem, cierpliwością. Zrób to, co możesz i czekaj. On jest pokojem. Doprowadzi wszystko do miłości i wieczności. Nawet jak teraz wydaje ci się, że to będzie trud nie do zniesienia, że nie przyniesie dobroci, powierz się Mu, On doprowadzi wszystko do miłości, do wieczności. Kolejny urywek. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Świat daje pokój przez zapijanie cierpienia, ucieczkę w hazard, uzależnienia, seks, internet, ciągłe imprezy, rozwody, aborcje, eutanazję. Tak chce osiągnąć pokój świat. Z tego rodzą się choroby, depresje, próby samobójcze, rodzi się śmierć. Żyje śmierć w ludziach, którzy umierają. To okropne, bezsensowne cierpienie, nieporównywalne do cierpienia dla zbawienia, do cierpienia, które przynosi miłość i z miłości. Wybierz więc pokój Jezusa, dający życie sensowne, święte i wieczne. Możesz cierpieć bezsensownie i cierpieć, zbawiając siebie i świat. Współcierpieć z Jezusem. Wybierz Jezusa, Jego pokój. Pokój dający fascynujące życie w miłości.
Kolejny tekst. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Nie trwóż się. Strach i lęk, które przeżywasz, nie muszą, nie mogą odebrać ci, jeśli jesteś w Jezusie, twojego pokoju, pokoju Jezusa, zaufania. Nie trwóż się. Niech nie wzrasta ciśnienie serca z powodu śmierci Jezusa. On zmartwychwstał, jak powiedział, jest zawsze, jest wszędzie, w sercu twoim, na ustach, w całym tobie. Porozmawiaj z Nim, właśnie w tym bólu i lęku. Pytaj, słuchaj. On mówi i słucha, żyje. Pozwól płynąć chwilom ciężkim swoim rytmem. Nie spowalniaj ani nie czyń tego, żeby szybciej płynął ból, był silniejszy. Pozwól płynąć chwilom ciężkim swoim rytmem. Jezus jest z tobą, nie panikuj, rozraduj się, ufaj. O to prosi ciebie dziś sam Bóg. I ostatni tekst. Niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Posłuszeństwo Jezusa Ojcu. Niesamowita jedność. Pokój w posłuszeństwie. Fascynujące zaufanie. Bóg czyni cuda. Posłuszeństwo czyni cuda. Stań w posłuszeństwie przed Bogiem. Posłuszeństwo zakłada niezrozumienie, zaufanie. Posłuszeństwo to poddanie się, nie walka, sprzeciwianie się, ale pokorne wykonanie prośby, zalecenia, rozkazu. Z całym sercem oddanym wskazanej sprawie. Nie walcz więc z Bogiem. Posłuszeństwo to podporządkowanie własnej woli Bogu, który rozstrzyga o sprawach twojego życia. Podporządkuj się więc, oddaj swoją wolę Jemu. Wtedy nastanie jedność. Jedność wprowadzająca pokój. Jedność czyniąca cię cierpliwym i odważnym, wiecznym, przez miłość Boga. Wtedy jesteś wiarygodny. Dziś jesteś wiarygodny, bo posłuszny. Właśnie przez posłuszeństwo jesteś wiarygodny. Choć boli, choć trzeba zacisnąć zęby. Zrób, co mówi Bóg. Wtedy jesteś autentyczny w miłości, autentyczny w życiu, autentyczny w ewangelizacji, autentyczny codziennie, autentyczny w smutku i radości, bo żyjesz Jezusem autentycznie. Wtedy świta.